Kolejne ćwiczenie, którego warto nauczyć, jest komenda F E, ponieważ jest to również dla bezpieczeństwa naszego psa, aby nie zjadał różnych napotkanych dziwnych rzeczy na spacerze. Zaczniemy od niepo-, niepodejmowania pokarmu z ręki. Pokazuję, że coś mam w dłoni i w tym samym czasie mówię komendę F E i zamykam dłoń tak, żeby szczeniaczek nie mógł pobrać jedzenia. F E. I jak tylko zrezygnuję, brawo! Podaję z drugiej ręki. Proszę. Fe. Brawo! Proszę. Fe. Brawo! Proszę. Super, okej. I kończymy na udanej próbie e, ćwiczenie. Pamiętajmy, żeby ze szczeniaczkiem e, nie powtarzać e, zbyt wiele razy, ponieważ szczenięta szybko się nudzą, szybko się demotywują. Tak więc robimy tylko kilka powtórzeń i bardzo dużo przeplatamy ćwiczeń z zabawą.